Za Lwem wychodzi zespół Modraki, zespół Dziecięcego, Dziecięcy Zespół Pieśni i Tańca Ludowego Modraki wychodzi tutaj na scenę, będzie wystąpienie ich i będziemy zobaczyć, jak te dzieciaki tutaj przed Państwem się zaprezentują. Będzie szansa zobaczyć ich dwukrotnie. Najpierw teraz po raz pierwszy dla uczestników biegu Pogoń za Lwem dziesięć kilometrów, a później występ dla uczestników maratonu o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. My już teraz wyłączamy mikrofony, oddajemy tutaj miejsce do śpiewu, tańca dla zespołu Modraki z Tarnowa Podgórnego.
Starczy. Myślicie? Pasuje? Pasuje. Ty jesteś środkowa, nie? To odwrotnie, zamieńcie się miejscami. Ej, tu jest widownia. Dobra?
Zasiali górale owiec, owiec, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żyto, żyto, od końca do końca, wszystko, wszystko. Tam na polu góraleczek gromada, gromada, żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. Tam na polu góraleczek gromada, gromada, żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. Piekło dziewczę, niebo blaski posypało piernikiem, podawało Jasiukowi do stajenki okienkiem. Lala, lala, La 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 la. Nie chcę cię, nie chcę cię, nie chcę cię znać. Chodź do mnie, chodź do mnie, rączki mi dać. Prawej mi dać, lewej mi dać. I już się na mnie nie gniewać. Prawej mi dać, lewej mi dać. I już się na mnie nie gniewać. Nie chcę cię, nie chcę cię, nie chcę cię znać. Chodź do mnie, chodź do mnie, rączki mi dać. Prawej mi dać, lewej mi dać. I już się na mnie nie gniewać. Prawej mi dać, lewej mi dać. I już się na mnie nie gniewać.
Ja lecę się tam gdzieś rozgrzewać. Jak będziesz stał na trasie? No gdzieś tu. A, myślę, że staniesz na trasie, będziesz
Lecę się tam.
Ja idę tutaj, będę stał na trasie, to na piątym kilometrze myślę, kibica, będę stał.
Oj ty, ty, oj ty, ty, za dzwoneczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za dzwoneczek zapłać mi. Poszła Marysia na wodę, na wodę, na wodę. Miała przy tym przygodę, przygodę, tak. Spotkał ci ją syneczek, rozsypał jej dzwoneczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za dzwoneczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za dzwoneczek zapłać mi.